Witam serdecznie. Krótkie podsumowanie wczorajszych wydarzeń politycznych. Premier Rzeczypospolitej wraz z ministrem zdrowia ogłosili kolejne ograniczenia, kolejne rozporządzenia ograniczające swobody obywatelskie, przedstawione znów w trybie rozporządzenia, nawet bez podstawy ustawowej, bez wprowadzenia stanu nadzwyczajnego. Rozporządzenia, które mają służyć budowaniu tego dystansu społecznego, ale które wyglądają coraz bardziej absurdalnie, coraz bardziej rząd, wprowadzając te kolejne ograniczenia, traci powagę. Dwa przykłady. Nastolatka z Bolesławca, która zapytała na Facebooku pana premiera, w jaki sposób ma przestrzegać tych obostrzeń, jeżeli jej tata jest kierowcą, a jej mama przez 13 godzin pracuje w aptece. Czy ona nie może nawet wyprowadzić psa? Inny przykład są organizacje młodzieżowe, które zaangażowały się w tej chwili w pomoc osobom starszym z grupy ryzyka. Jedną z takich organizacji jest Młodzież Wszechpolska, z której ja się wywodzę. W nich głównie działają ludzie w wieku nastoletnim. Te osoby zaproszone przez urzędującego pana prezydenta do tego, żeby oglądać jego śmieszne nagrania na chińskiej platformie społecznościowej, okazuje się, że nie mogą wyjść z domu, żeby robić zakupy osobom starszym, osobom, które nie powinny opuszczać domu, które są z grupy ryzyka. Te osoby mogą wychodzić, nastolatkowie między 13 a 18 rokiem życia, mogą wychodzić z domu tylko pod opieką rodziców, ale co ciekawe, kiedy już wyjdą z tymi rodzicami, nie mogą iść nawet koło nich, tylko muszą znów sztucznie budować ten dystans. Inny przykład, równie absurdalny, to oczywiście już zauważony przez internautów mąż i żona, którzy razem w mieszkaniu mieszkają, robią wszystko, śpią, wyjdą na ulicę i muszą zachować dystans. No proszę Państwa, są granice zdrowego rozsądku, których nie należy przekraczać. Konfederacja od samego początku mówiła, że nie jest przeciwko ograniczeniom. Wzywaliśmy do zamknięcia granic, gdy rząd się z tym spóźniał. Wzywaliśmy do zdecydowanych działań, kiedy rząd sam jeszcze nie był przekonany, czy iść w tą, czy w tamtą stronę. Natomiast nie możemy przekraczać granicy zdrowego rozsądku. Rząd, proponując prawa kryzysowe, powinien jednak odwoływać się do pewnej odpowiedzialności społecznej Polaków. I mogę powiedzieć przykład z własnej obserwacji ze sklepów. Na długo nim rząd wprowadził ograniczenia, ludzie zaczęli się ustawiać w kolejki przed sklepami. W moim sąsiedztwie na drzwiach do sklepów pojawiły się kartki informujące, ile osób może być w środku. W różnych miejscach pojawiły się szyby plastikowe po to, żeby oddzielić klientów od obsługi. To wszystko stało się bez rozporządzeń rządu, a w tej chwili to, co proponuje rząd, to już niestety traci powagę. Co więcej, te rozporządzenia są napisane źle, napisane na kolanie. Jest ogromna wątpliwość prawna, czy policja w ogóle ma prawo karać, ponieważ nie ma ani do rozporządzenia, ani do ustawy wpisanej podstawy prawnej do wystawiania jakichkolwiek mandatów. Z drugiej strony mówi się o mandatach, które mają iść w tysiące złotych, więc będziemy mieć oczywiście ogromną uznaniowość w reakcji służb państwowych.
Także takie postępowanie, które podważa powagę naszego państwa, zdecydowanie krytykujemy. Druga sprawa, do której się krótko chcę odnieść, no to oczywiście jednolity tekst po poprawkach senackich tarczy antykryzysowej. Proszę Państwa, mówiliśmy o tym od samego początku. To będzie tarcza nieskuteczna, to będzie betonowe koło ratunkowe rzucone tonącym polskim przedsiębiorcom, którzy powinni dostać pomocną rękę od rządu. Ta pomocna ręka to byłby kapitał obrotowy na korzystnych zasadach, a więc na przykład nieoprocentowane kredyty obrotowe szybko i od ręki, tak jak daje rząd niemiecki. To, co usłyszałem od przedstawiciela jednej z organizacji gospodarczych, to, że Niemcy właśnie ruszają na zakupy w Polsce. I nie miał na myśli sklepów, miał na myśli kupno przedsiębiorstw, ponieważ przedsiębiorstwa w warunkach tych, jakie w tej chwili tworzy rząd, będą niestety bankrutować, będą aktywa na sprzedaż, a Niemcy uruchomili już na wielką skalę system szybkich, prostych, dostępnych kredytów obrotowych. Druga sprawa, ulżenie w kosztach stałych. Trzecia sprawa, szybkie, łatwo dostępne dopłaty do miejsc pracy czy postojowe wysokości minimalnej pensji krajowej płaconej w całości przez rząd. To są rozwiązania, które mogłyby wejść od ręki. Zamiast tego w tarczy biurokratycznej zaproponowanej przez Sejm, nieudolnie poprawianej przez Senat, gdzie okazało się, że większość senacka ma identyczną filozofię, to znaczy więcej procedur, więcej administracji, więcej pomocy na wniosek, mniej pomocy automatycznej, mniej ulżenia w ciężarach. Mieliśmy już wczoraj dramatyczne sytuacje w całym kraju, bo to był ostatni dzień miesiąca, dzień zwolnień, ludzie dostawali wypowiedzenia umów, tracili źródła utrzymania. Wchodzimy niestety, proszę Państwa, w ciężki kryzys, a to, co rząd zaproponował, to jest tarcza biurokratyczna, 24 nowe procedury urzędnicze. Nie mam bladego pojęcia, w jaki sposób rząd ma zamiar uruchomić 24 nowe procesy w administracji w momencie, kiedy znaczna część administracji przeszła na pracę zdalną. To jest wszystko skrajnie nierealistyczne. Nieoficjalnie tutaj, nieopodal w Sejmie, rozmawiając wczoraj, gdy byłem jedynym posłem Konfederacji dopuszczonym na salę plenarną, rozmawiałem z członkami rządu. Oni nawet zdają sobie sprawę, że to wszystko jest niedostosowane do potrzeb. Po prostu nie ma w nich wiary, nie ma w nich woli, żeby ustanowić lepsze przepisy. Jest to naprawdę smutne, jest to rozczarowujące. Wielka szkoda, że za głosem Konfederacji, która od samego początku proponowała własny, oparty na przeglądzie najlepszych rozwiązań międzynarodowych, ośmiopunktowy pakiet antykryzysowy. Wielka szkoda, że rząd na tym nie zabazował. Choć są pojedyncze osoby na zapleczu rządu, które wiedzą, że nasze rozwiązania są lepsze, które wyrażały to nieoficjalnie, no to niestety zwyciężyła koncepcja tarczy biurokratycznej. Jak gorzko ta tarcza biurokratyczna posmakuje, przekonamy się wszyscy w najbliższych miesiącach, kiedy zobaczymy, że przedsiębiorcy, dla których niby to było napisane, ani w kwietniu, ani w maju, ani w czerwcu nie dostaną żadnej pomocy. Jeżeli są jakieś pytania, to chętnie odpowiem.
Jak pan się odniesie do projektu ustawy, który wpłynął wczoraj, zakładający głosowanie korespondencyjne?
Rozszerzenie głosowania korespondencyjnego na całe społeczeństwo w sytuacji już wprowadzenia go dla części społeczeństwa było moją propozycją sformułowaną w niedzielę. Widać tutaj, że albo na ten sam pomysł wpadł w międzyczasie Jarosław Kaczyński lub miał go od początku, albo ktoś w PiSie słucha uważnie, co mówią przedstawiciele opozycji, zobaczył, że ja ten pomysł proponuję, aby wybrnąć z tej sytuacji. No i został taki pomysł napisany i zaproponowany. Ten pomysł na pierwszy rzut oka wygląda dobrze, natomiast jak się przyjrzeć szczegółom, to bardzo ryzykowne jest to, że on jest strasznie mało szczegółowy. Prawo wyborcze powinno być napisane precyzyjnie. Nie może być tak, że prawo wyborcze stwierdza, że zmieni się tryb głosowania, a wszystko, co związane z tym głosowaniem, zostanie określone w drodze rozporządzeń. Jest to niebezpieczna sytuacja, która zostawia zbyt duże pole do manewru. Także tu mam wątpliwość. Będziemy jeszcze dokładnie analizować ten projekt i wypracowywać swoje stanowisko. Natomiast oczywiście nie możemy abstrahować od faktu, że samo sformułowanie tego projektu jest rodzajem szachu politycznego, ponieważ oczywiście już się to pojawiło we wczorajszym orędziu pani marszałek Witek, które zresztą było pełne półprawd i nieprawd związanych z interpretacją przepisów konstytucyjnych między innymi. Ta sama manipulacja, co u ministrów prezydenckich z kancelarii prezydenta Andrzeja Dudy, czyli że nie można wprowadzić stanu nadzwyczajnego, podczas gdy to rząd dopuszcza się deliktu konstytucyjnego, nie korzystając z przepisów o stanach nadzwyczajnych i jednocześnie wprowadzając je na raty, to pani marszałek Witek zasugerowała wczoraj, że odsunięcie wyborów mogłoby być deliktem konstytucyjnym. No bardzo dziwne koncepcje, ale niezależnie od tego widać już, że wybrzmiało to w wypowiedzi pani marszałek Witek, że ma być to rodzaj szachu wobec Senatu, no bo teraz co Senat nie zrobi, to źle, prawda? Jeżeli zatrzyma to prawo, zakładam oczywiście, że na piątek zwołane jest posiedzenie Sejmu i że Sejm z większością PiSu ten projekt przegłosuje przy sprzeciwach opozycji, ale pewnie tak się stanie. To trafi do Senatu, no i Senat ma wtedy do wyboru dwa warianty. Pierwszy jest taki, że przegłosuje to, tym samym akceptując rozwiązania PiSu, co do których już wiemy, że większość opozycji uważa, że są sprzeczne z konstytucją i że w ogóle nie wolno w tym trybie tuż przed wyborami zmieniać sposób głosowania, co jest zresztą prawdą, to się nie powinno wydarzyć. Albo zaakceptować te rozwiązania, albo je wstrzymać, tak iż po 30 dniach one wejdą tuż przed wyborami i mimo że staną się być może obowiązującym prawem, to będzie już za mało czasu, żeby je wykonać, albo będzie trzeba wymuszać ich wykonanie w jakimś nieprawdopodobnie wysokim tempie, co spowoduje oczywiście napięcie między rządem a samorządami i może doprowadzić do chaosu w samym procesie wyborczym. Więc moim zdaniem to, co robi PiS i to, co robi Jarosław Kaczyński, to jest swego rodzaju zabawa zapałkami w składzie prochu. Bardzo, <laughs> bardzo niebezpieczna gra. Bardzo niebezpieczna gra, obliczona w mojej ocenie na pogłębienie polaryzacji sceny politycznej. Dlatego, że polaryzacja sceny politycznej, że jest PiS kontra reszta świata, bez rozróżniania, że w opozycji mamy cztery rywalizujące siły. Lewicę, Platformę, PSL i Konfederację. Każda z tych sił ma swoich liderów, swoje zaplecze, swoje poglądy, swój program i swoją strategię działania. Natomiast PiSowi opłaca się polaryzować scenę polityczną, że niby jest PiS i antyPiS. Ubolewam, że część dziennikarzy i część publicystów przyjmuje taką perspektywę. Ja przy każdej okazji zwracam, że nie mamy w Polsce żadnych dwóch stron sporu. W samym parlamencie mamy w tej chwili 5 rywalizujących sił politycznych. I także w sprawach związanych z nowelizacją kodeksu wyborczego nie ma jednolitego stanowiska opozycji i pewnie nie będzie, bo gdyby opozycja chciała mieć wspólny program, to by być może stworzyła jedną partię. A mamy na opozycji i prawicę, i ideową Konfederację, i lewicę, i siły mniej lub bardziej lewicowo-liberalne czy centrowe jak PSL i Platforma.
A to, że wpłynął taki projekt, przesądza to, że 10 maja odbędą się te wybory?
Moim zdaniem Jarosław Kaczyński, który jest faktycznym decydentem w tych sprawach, chce mieć wszystkie opcje otwarte. Moim zdaniem to nie przesądza, że wybory odbędą się 10 maja. Moim zdaniem opozycja powinna unikać histerycznej retoryki, jakiej dopuściła się kandydatka Platformy czy przewodniczący SLD pan Czarzasty. Nie powinniśmy zaostrzać swojej retoryki, powinniśmy utrzymać spokojne apele, takie apele jak ja sformułowałem. Przesuńmy wybory.pl, można tam podpisać petycję do prezydenta, do premiera. I oczywiście Jarosław Kaczyński będzie patrzył przy pomocy również członków rządu, jak rozwija się po pierwsze poziom konfliktu politycznego, czy scena polityczna polaryzuje się w sposób korzystny dla PiSu, czy może nie. Jak wyglądają sondaże wyborcze? Widzimy, że pan prezydent Andrzej Duda w sytuacji kryzysowej umocnił się sondażowo. Z drugiej strony tracą kandydaci opozycji, no, która sama siebie nazwała jakiś czas temu totalną, czyli kandydatka Platformy, kandydat Lewicy. Nieco sondażowo umocnił się pan Władysław Kosiniak-Kamysz i ja. Więc sytuacja jest dynamiczna, sytuacja jest zmienna, no i oczywiście najważniejszą zmienną jest epidemia. Kiedy będzie szczyt zachorowań? Wszyscy specjaliści mówią, że nie da się tego do końca przewidzieć. Więc jeżeli nie nastąpi jakieś załamanie wydolności w ochronie zdrowia, to moim zdaniem PiS będzie parł do wyborów. Jeżeli natomiast sytuacja w ochronie zdrowia ulegnie załamaniu, będzie widać, że po prostu zbyt wielu lekarzy musiało zostać wyłączonych, że mamy problem z obsługą wszystkich osób zarażonych, no to wtedy nie będzie moim zdaniem akceptacji społecznej, będzie wielki strach przed głosowaniem, przed procedurą wyborczą i Jarosław Kaczyński będzie musiał wybory odłożyć. W mojej ocenie taka decyzja jeszcze nie zapadła, natomiast jest na pewno bardzo poważnie rozważany wariant odsunięcia wyborów, dlatego należy właśnie formułować spokojne apele, żeby to zrobić. Im bardziej histerycznie opozycja się wypowiada, tym bardziej umacnia moim zdaniem PiS na tym, żeby przeprowadzić wybory 10 maja.
Jeszcze na koniec, w tym projekcie ustawy jest artykuł 7, który mówi, że w wyborach prezydenckich nadchodzących PKW może określić inne warunki powoływania okręgowych komisji wyborczych niż określone w kodeksie wyborczym. Co to oznacza? Jakie to mogą być inne warunki?
No ja myślę, że chodzi o sytuację, o której już znów jako pierwszy sformułowałem prognozę, stojąc dokładnie w tym miejscu. Myślę, że to było półtorej tygodnia temu. Powiedziałem, że jak tak dalej pójdzie i PiS będzie parł do wyborów w terminie 10 maja, to się okaże, że komisje wyborcze będzie trzeba dopełniać żołnierzami Wojsk Obrony Terytorialnej. I wczoraj w publikacjach internetowych wybrzmiało to już jako nieoficjalny plan rządu, że gdyby nie dało się skompletować komisji, no to po prostu pójdzie polecenie do funkcjonariuszy policji, do żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej albo innych, żeby te komisje sformowali i żeby głosy zliczali. Ma to związek oczywiście z dwoma problemami przy organizacji wyborów, które w tej chwili się rysują. Pierwszy z tych problemów to strach ze strony osób, które przez komitety wyborcze jeszcze przed epidemią się zgłaszały na etapie zbierania podpisów do komisji wyborczych. Część tych osób komitetom się wycofuje, część tych osób się waha, nie wie, kiedy będą wybory. Z jednej strony chcieliby wziąć udział w tym procesie, ale z drugiej strony nie wie do końca, z czym to się będzie wiązać. Drugi problem to jest taki, że pojawiły się już pierwsze gminy, które zapowiadają brak współpracy z rządem przy organizacji wyborów. No i jeżeli pojawi się taki bunt choćby w części gmin, to to naraża cały proces wyborczy na dezorganizację. No i <laughs> stajemy przed widmem anarchii w państwie w wyniku braku konsensusu politycznego, który zawsze przy wszystkich wyborach jednak był. Jako Polacy jesteśmy przekonani, że mamy w Polsce wysoki poziom konfliktu politycznego, ale moim zdaniem tak naprawdę to my trochę przyzwyczailiśmy się jednak do tego, że politycy na siebie wzajemnie pokrzykują, ale jednak ostatecznie ze sobą współpracują. I pierwszy raz stajemy przed takim ryzykiem, że po prostu sam proces wyborczy może być zdezorganizowany. Ja jako przedstawiciel delegacji Parlamentu Polskiego do Rady Europy jeździłem obserwować wybory w innych państwach, jak są organizowane, gdzie demokracja była zagrożona. I mogę powiedzieć, że wbrew temu wszystkiemu, co tutaj w tych miejscach podczas protestów pod Sejmem było mówione, że w Polsce jest zagrożona demokracja, no nasza demokracja, mimo tych wszystkich wielkich słów, funkcjonuje bardzo dobrze. I jeżeli by się zdarzył jakiś taki bunt, że część samorządów nie chce uczestniczyć w organizacji procesu wyborczego, albo ktoś podważa legalność wyborów, to tak naprawdę byłaby to pierwsza taka poważna sytuacja. Mieliśmy oczywiście kilka lat temu przy wyborach samorządowych, zdaje się w 2014 roku, podejrzenie o fałszowanie wyborów. Sam uczestniczyłem wtedy w protestach tutaj pod Państwową Komisją Wyborczą nieopodal, ale to było nic przy tym, co może nas czekać teraz. Zmiany prawa wyborczego w trakcie trwania procesu wyborczego, niechęć do współpracy z władzami państwowymi, być może przymusowe formowanie komisji z funkcjonariuszy służb państwowych czy wojska. No to są wszystko rzeczy, które jeszcze w Polsce nie były grane i przestrzegam Prawo i Sprawiedliwość, przestrzegam urzędującego pana prezydenta przed akceptowaniem takich rozwiązań, dlatego to, że to się może skończyć też brakiem legitymacji dla zwycięzcy. Załóżmy, że zwycięzca uzyska reelekcję, ale w sytuacji powszechnego kwestionowania legalności procesu wyborczego. I co wtedy, pytanie. Także musimy tu wszyscy być rozsądni i ja jako kandydat opozycji staram się uspokajać swoje słowa, ale liczyłbym na to samo ze strony obozu rządzącego, a niestety nie widzę tego uspokajania sytuacji, widzę dolewanie benzyny do ognia. Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś inne pytania? Nie widzę. Dziękuję Państwu bardzo i zachęcam do śledzenia kolejnych stanowisk Konfederacji. Będziemy je artykułować w kolejnych dniach. Dziękuję bardzo.